Witam, nazywam się Łukasz, to moja pierwsza w życiu recenzja, test noża, można powiedzieć. Dzisiejszy model to Urban Neck, kolejny neck od Garbatego. Jeżeli byśmy chcieli coś powiedzieć o tym nożu, ten już jest katowany w lesie od dłuższego czasu. Niemiłosiernie, co zobaczycie na filmikach, które będą zamieszczone po tym opisie. Cały nóż od Garbatego, cały neck, ma osiemnaście centymetrów, siedem i pół to jest sama krawędź tnąca, stal O dwa lub N M V cztery i cztery milimetra. Cena wyjściowa tego noża sto dziewięćdziesiąt złotych. W komplecie jest pochwa z kydexu. Tu dołożyłem sobie coś na miarę tekloka i owinąłem, bo noszę go w kieszeni. Kolory kydexu: czarny, pomarańczowy, różowy, czerwony, kojot, Desert Fox, Army Green, Police Blue, Zombie Green, Gunmetal Grey. Na nożu widzimy pozostawiony nagar po hartowaniu. Jednym się to podoba, innym nie. Mi się podoba. Jest to spalony olej, jest to świetna powłoka antykorozyjna noża. Naturalny proces, należy pamiętać, że nie zawsze wyjdzie idealnie czarna warstwa, ale z pewnością dodaje to całemu nożowi niepowtarzalnego charakteru, możemy tak powiedzieć. Oplot z paracordu, możemy zamówić z parakordem lub bez. Ja zamówię z parakordem, dobrze nóż się trzyma. Grzbiet umożliwia krzesanie. Nożem batonowałem, piłowałem, ciąłem, strugałem patyki, przyrządzałem jedzonko w lesie. Do czego jest zdolny ten nóż? Do wielu rzeczy, ale konkretnie to zobaczycie w filmiku zamieszczonym dalej. Jakubie, dzisiaj testujemy Roughnecka. Ulala.
No, mocny śliwka. Dajesz pan, daj. No to już będzie pestka dla mnie. Stuknij, panie. Ty masz szczęście do łamania noży.
Nic się nie złamie.
Batonujemy.
Mini test przed babią, baranią.
Ty dawaj tego dęba. <laughs>
Czy ta kłoda w końcu pęknie, czy nie?
Pójdzie, panie, teraz. Teraz już na drugi strzał musi.
Ale czy neck Urban da radę? Tararara.
Tararara.
Wal po rączce.
Szkoda tego paracordu.
Ma dać radę.
Teraz dostaję po szpicy.
Dobrze. Ach.
Prawie poszło.
Dobrze. E, to jest nóż do użytkowania w mieście, zaznaczmy.
Daję radę.
<laughs>